Jedziemy. Mogę usiąść tutaj?
A ja?
A ty możesz siedzieć na moich kolanach. A, cześć, Darek Napora i...
Kasia
To drugie, to nie wszyscy słyszeli pewnie.
Miciak. Kasia Miciak.
Kasia Miciak, dobra. Ja znam Kasię zupełnie nie jako Kasię, tylko jako Pyzię z... Czy Pyzia's Life, tak się nazywa twój kanał na YouTubie.
Mhm.
I chociaż tak naprawdę poznaliśmy się przez algorytm TikToka, bo ja nie znałem ciebie zupełnie, tylko podrzucił mi jeden z twoich filmików TikTok. I gdybym mógł cię prosić, żebyś powiedziała dwa słowa o sobie, jako osobie i dwa słowa o tym, jak wygląda twoja aktywność w mediach społecznościowych. Bo jesteśmy teraz na EUDEC-u, czyli takim zjeździe szkół demokratycznych i właśnie trwa prelekcja, czy rozmowa dorosłych osób o tym, jak wyglądają media społecznościowe, jak wygląda aktywność dzieciaków przed ekranem. <clears throat> No i jest tam cała masa mądrych głów i pewnie oni wszyscy razem złożeni do kupy mają mniejsze zasięgi niż ty jedna sama. I tak naprawdę zaskakujące, że, że takie rozmowy się odbywają za plecami tych osób, które, które kumają, o co chodzi. Więc dla tych osób, które nie wiedzą, o co chodzi, gdybyś mogła powiedzieć o sobie kilka słów.
No nie wiem, no.
Dobra, to może ja zadam pytania pomocnicze. Gdybyś mogła powiedzieć, ile masz subów na YouTubie?
Na YouTubie, nie wiem, tak chyba już docieram do siedemnastu tysięcy, ale jakoś nie kontroluję tego na bieżąco, więc nie mam pewności.
Mhm, dobra. A jeżeli chodzi o TikTok, ile osób tam ciebie followuje?
Jak ostatnio sprawdzałam, to chyba z osiemdziesiąt siedem tysięcy i to w kółko rośnie i to tak dość szybko, więc
Aha. osiemdziesiąt siedem tysięcy, takie małe miasteczko, które codziennie dostaje feedy z tym, co, co robi, co robi Pyzia, czy co robi Kasia. Nie wiem, w sumie jak ma się do ciebie zwracać? Wolisz Kasia czy Pyzia?
nie wiem, to obojętne. W sumie obydwie formy są dobre.
Obojętne. A y, korzystasz z Pyzia na co dzień, jak z ludźmi? Y...
To jest tak, że, że osoby, które jakby znają mnie z internetu, to często mówią do mnie Pyzia, jako że często nawet nie wiedzą, jak mam na imię, ale znajomi raczej mówią Kasia, nie korzystają z Pyzia.
Dobra, to pozwolę sobie mówić Kasia w takim razie. Ehm, dobra, więc osiemdziesiąt siedem tysięcy um, dzieciaków na TikToku, bo to są głównie pewnie, pewnie dzieci, e, i kilkanaście tysięcy osób, które oglądają twoje, twoje filmy na YouTubie.
Mhm.
I e, teraz e, Ja nie wiem, co tam się dzieje dwa domki dalej, gdzie, gdzie oni rozmawiają o tym, o tym, ile czasu dzieciaki powinny albo nie powinny spędzać przed, przed komputerem czy, czy przed telefonem. Natomiast ja ciekaw jestem, jak to wygląda u ciebie. Gdybyś miała powiedzieć, ile czasu tobie zajmuje produkowanie tych rzeczy, czy przygotowywanie tych rzeczy, czy tworzenie tych rzeczy, które wrzucasz na YouTube i, i, i TikToka.
No to tak sobie myślę, że ja generalnie yy, no nie lubię korzystać z rzeczy elektronicznych, to jest fakt. Nie lubię, nie, nie, nie lubię siedzieć w tych mediach, mimo że to robię, to tego nie lubię, więc staram się na to marnować jak najmniej czasu i raczej traktować to jako jakąś rozrywkę czy coś takiego, więc e, na TikToka, jak tak patrzę na swój telefon i na to, jak on mi podlicza czas, to korzystam mniej więcej przez godzinę z TikToka i nie oglądam żadnych TikToków, tylko właśnie sama je nagrywam. A jeśli chodzi o YouTube'a, no to jeżeli już uda mi się zebrać do tego, żeby w ogóle nagrać ten filmik, no to samo nagranie zajmuje mi dość długo, bo nigdy nie mogę y, stworzyć odpowiedniej wypowiedzi. Co chwilę robię błędy albo co chwilę robię wpadki, to potem wszystko muszę je nagrywać jeszcze raz i się wkurzam w ogóle, więc akurat na nagrywanie na YouTube'a to poświęcam chyba z pół dnia, plus jeszcze sama obróbka całego filmu.
Mhm. Dobra. E, I pół dnia zajmuje ci nagranie jednego filmu, który trwa ile mniej więcej?
Nie wiem, tak pięć osiem minut.
Aha, dobra, to jest świadomy wybór, żeby one tyle trwały, pięć osiem minut, czy...
Tak, tak, bo mam wrażenie, że jak one są takie szybkie i krótkie i zawierają dużo informacji, ale w krótkim czasie, to ludzie chętniej to oglądają. Wiem to z doświadczenia, bo jak coś jest strasznie długie, to mi się też to nudzi oglądać i po prostu wyłączam filmik, nie czekam na jakieś...
Spoko. Słuchaj, ja mam osiemdziesięciu followersów, przepraszam, pewnie dzisiaj osiemdziesięciu czterech, potem jak przyjechałem na E U D K. I być może twoja, twoja porada jest, jest kluczem do moich, do moich małych zasięgów, bo ja staram się nagrywać, tak jak ta dzisiejsza rozmowa, takie, mam nadzieję, kilkunastominutowe pogaduszki sam ze sobą albo, albo z różnymi osobami. Dobra, a pół dnia na, na nakręcenie filmu, plus montaż pewnie też dobrych kilka godzin.
Czy ja wiem, to akurat tam myślę, że dłużej niż godzinę mi nie zajmuje.
Wow.
No tak, ja tylko przycinam szybko, tego nie lubię robić.
Dobra. Dobra, to teraz eksperyment dla wszystkich dorosłych, którzy jojczą na to, ile wasze dzieci spędzają przed komputerem. Spróbujcie zmontować filmik, taki kilkuminutowy. Zobaczcie, ile wam to zajmie. Kasi zajmuje to godzinkę niecałą, żeby zmontować materiał z pół dnia. To jest szacun, bo mi to zajmuje naprawdę kilka godzin pomontowanie, pomontowanie każdego filmu. Więc to jest jedna z rzeczy takie, które wasze dzieci siedząc przed komputerem uczą się, o których w ogóle nie, prawdopodobnie nie macie zielonego pojęcia. No dobra, ale to jest jedna rzecz, jakieś tam twarde skille. A po kiego grzyba w ogóle ty te filmy nagrywasz?
Te na YouTubie to ostatnio, ostatnio do mnie tak dotarło, że w sumie to nagrywam po to, żeby ludzie wiedzieli, że nie są sami, bo na YouTubie mówię o, głównie o osobach z, z, z L G B T, więc po prostu jak byłam młodsza, to zawsze miałam takie przeczucie, znaczy, no po prostu nie czułam tego wsparcia w polskim społeczeństwie dla tych osób i zawsze się, y, musiałam się odnosić do amerykańskich YouTube, amerykańskiego YouTube'a i w ogóle.
Mhm. Aha.
I więc tak sobie myślałam, że skoro mam takie możliwości, to stworzę takie miejsce dla osób z Polski, które nie potrafią mówić po angielsku właśnie w Polsce, żeby znalazły w internecie takie miejsce, w którym dowiedzą się, kim są i co robią, co mają ze sobą zrobić i, i różne możliwości, których na co dzień nie, nie mają pokazanych.
Mhm. Jasne. Oho. Okej. Czy to było dla ciebie jakoś też, nie wiem, o pomocą, żeby, żeby z tym tematem, czy, czy jakby decydując się na to, żeby nagrywać te filmy, czy miałaś na myśli tylko tą wartość, którą będziesz dawała osobom, które no ze względu na barierę językową nie są w stanie korzystać z tych treści w języku angielskim, czy, czy też dla siebie coś z tego brałaś, nagrywając te filmiki?
Jedyne, co brałam, to chyba to szczęście od ludzi, te miłe komentarze, to podziękowanie za pomoc. Bardzo często dostaję w ogóle wiadomości od ludzi, że są strasznie mi wdzięczni, że dzięki mnie się uśmiechają, że dzięki mnie rozumieją siebie, że dzięki mnie y, mogą być sobą i się nie wstydzą bycia sobą, więc jakby myślę, że to jest jedyna rzecz, którą czerpię z tego wszystkiego.
Jasne. Bo dlaczego to pytam? Bo pewnie słyszałaś o tym, jak wielu rodziców jest, czy na, może nawet rodziców rzadziej, ale na pewno bardzo wielu nauczycieli albo po prostu osób, które mają na sercu dobro dzieci, są przerażeni czy zaniepokojeni tym, że dzieciaki wchodzą, nie wiem, na TikToka, nagrywają te filmiki i jedyne, na czym im zależy, to to, żeby dostawać kolejne lajki, kolejne jakieś tam emotki i traktują to w podobny sposób jak, nie wiem, uzależnienie od alkoholu, czy uzależnienie od jakichś tam innych psychoaktywnych substancji. Natomiast kiedy ty o tym mówisz, to, to mówisz cały czas o tym, że, że dla ciebie jest przyjemnością to, że możesz dać coś, coś wartościowego y, ludziom. I, i teraz ja tak sobie myślę, jak, jak ty postrzegasz aktywność takich małych dzieciaków? Na TikToku są dzieci dosłownie kilkuletnie, y, które, które nagrywają jakieś tam rzeczy, mają swoich sześciu followersów, którzy od czasu do czasu coś im tam wrzucą. Jak ty na to patrzysz?
Mi się trochę wydaje, znaczy ja jak spotykam takie dzieciaki właśnie w internecie, znaczy na TikToku dokładnie, to I jestem, strasznie mi się to podoba, że taki dzieciak się odważył, żeby w ogóle wziąć telefon, żeby nagrać siebie i że w ogóle nie zwraca uwagi na ten hejt, który na pewno na niego pójdzie, bo przecież jest dzieckiem i przecież nie umie na pewno nagrywać i nie jest mistrzem.
Mhm. Dokładnie.
I no nie wiem, podziwiam takie osoby, bo ja długi czas no, nie robiłam tego i strasznie się bałam takich rzeczy, więc no ja, ja po prostu mi się gęba cieszy, jak widzę takie dzieciaki w internecie i zawsze zostawiam serduszko i zawsze zostawiam komentarz, żeby po prostu wiedziały, że, że robią coś dobrego.
Mhm. Machamy. Słuchaj, no ja jakby bardzo, bardzo mnie cieszy to, że, że mówisz rzeczy, które ja, ja w, no, w najgłębszych pokładach mojego, mojego postrzegania świata się znajdują. To znaczy to, że, e, że dawanie siebie, cokolwiek by to było, w twoim przypadku to było, to było podzielenie się jakimś tam twoim kłopotem, który miałaś i wczucie się w to, że, że znajdą się inne osoby, które, które mogą podobnie e, borykać się z tym, co, co dzieje się w ich głowie, w ich życiu. I nagle się okazuje, bam, osiemdziesiąt siedem tysięcy osób ma, ma podobne kłopoty. Ja nie powiedziałem tego na początku, ja kilka dni czy kilka tygodni temu byłem na twoim live'ie i tam na żywo było kilkaset osób. E, Pyzia włącza telefon, zaczyna gadać do kamery i nagle słucha jej kilkaset osób. To, to naprawdę nie jest tak, że, że to jest marnowanie czasu. To jest, to jest po prostu bycie z ludźmi, tylko tyle, że przez telefon i, i naprawdę niewiele się to różni od takiego na przykład zjazdu, na jakim jesteśmy, na jakim jesteśmy teraz. Dobra, jeszcze ostatnie, ostatnie pytanie. Jak myślisz sobie o, o takich rzeczach, które dorośli rodzice, nauczyciele, czy, czy jakiekolwiek inne osoby, które mają kontakt z dzieciakami, mogłyby robić, żeby wesprzeć ich i samych siebie też w zakumplowaniu się po prostu z tą przestrzenią internetu, z TikTokiem, YouTube'em, nie wiem, korzystasz z Instagrama? Na pewno.
Mhm.
Facebook, czy to dla starych pierdzieli?
Nie.
<laughs> No tak, Facebook. Tutaj pewnie wszyscy są na fejsie, a, a to, co tak naprawdę interesuje młodych ludzi, dzieje się zupełnie indziej. No więc co, co ty byś im zaproponowała? Jak to zrobić, żeby tą przestrzeń i dzieciaki, i dorośli, no może nie uwspólnili, ale jakoś przynajmniej trochę oswoili się w tym, w tym, w tym co się, co się dla ludzi w twoim wieku tam dzieje. Masz jakiś pomysł, jak, jak im dopomóc?
Nie wiem, myślę, że mogliby sami spróbować skorzystać z tych aplikacji i po prostu zobaczyć, jak tam jest, jak to wygląda i że to nie jest nic niebezpiecznego, ani groźnego, ani nic tam takiego się nie wydarza strasznego i że to jest całkiem przyjemne i w sumie ciekawe i jest naprawdę dużo zabawy z nagrywaniem TikToków, czy, czy, czy z dowiadywaniem się nowych rzeczy z YouTube'a, czy oglądaniem różnych rzeczy na Instagramie, bo Wbrew pozorom na Instagramie też jest dużo edukujących rzeczy, czy ciekawych, czy takich rozrywkowych, więc myślę, że po prostu zobaczenie tego od strony dziecka i wcielenie się w jego rolę i przejrzenie tego internetu z tej strony mogło być pomocnym.
Okej. Dobra, ja próbowałem to zrobić. I e, teraz tak, wchodzi taki człowiek pierwszy raz na Snapa, e, Snapchat, taka aplikacja, na pewno słyszeliście, to tam, gdzie młodzi ludzie wysyłają sobie zdjęcia na golasa. No nie, i to, i to jest jedyne, co, co, co takiemu człowiekowi, który wejdzie tam na chwilę, zostaje w głowie, że, że no nie, no tutaj są małe dziewczynki, które się wyginają jak dorosłe kobiety na TikToku, ale w ogóle co to jest za głupota? Wszyscy małpują siebie, w ogóle to jest nie, nieprawdziwe. A, a Snapchat to jest w ogóle już bramy do piekieł, bo tam oni na pewno sobie wysyłają zdjęcia na golasa. I wiesz, jakby taka powierzcho- powierzchowny kontakt z tymi mediami yy, społecznościowymi, ja mam wrażenie, że jak ktoś wchodzi z jakąś opinią na ten temat, to wchodzi tam, patrzy i się tylko utwierdza w tym swoim przekonaniu. I, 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 i staram się, szukam jakiegoś pomysłu, który pozwoliłby tym osobom jakby spojrzeć na to w taki, w taki sposób, jak ty patrzysz, że to albo jest rozrywka, albo jakaś tam wiedza, albo po prostu takie bycie razem. I, i, i czy, nie wiem, miałabyś jakiś pomysł, jak można by było osoby, które nie korzystają na co dzień z tych mediów społecznościowych, zakumplować z tą, z tą myślą, że, że tam jest wartość, że to są rzeczy, które, które tym dzieciakom po prostu robią dobrze.
Nie wiem, no może są rozmowa na ten temat z dzieckiem, jak ono korzysta z tego, jak ono to widzi, co to dziecko robi, jak spędza czas na tych aplikacjach.
Mhm.
Może to jakoś by mogło.
Mhm. A ty gadasz ze swoimi rodzicami o tym?
Znaczy, czasami z mamą głównie gadam o tym, jak, jak mam jakieś dziwne komentarze, albo ktoś mnie jakoś wyzywa w dziwny sposób, to zawsze z mamą się z tego śmiejemy.
Aha. Aha.
Wiem, że moja mama też mnie ogląda na YouTubie i czasem jakieś komentarze rzuca, ale tak to to jakoś o tym głębiej nie gadamy, mi się wydaje.
Okej. Followuje cię mama?
No.
<laughs> Na TikToku też?
Chyba nie, ale moja mama nie jest też za bardzo telefonową osobą, więc raczej nie ma takich aplikacji.
Okej. Okej. Słuchaj, bardzo, bardzo, bardzo tobie dziękuję za, za tę rozmowę i że poświęciłaś mi dzisiaj czas. Bardzo bym chciał wrzucić w opisie do tego filmiku link do, do twojego kanału, jeśli się zgodzisz, oraz do TikToka. Zachęcam was bardzo, obczajcie, co, co tam się dzieje, bo tam są prawdopodobnie wasze dzieciaki, a nie na fejsie, z którego wy myślicie, że cały świat korzysta i tam się wszystko kręci. Także raz jeszcze dzięki.
Dzięki.
Super. Dzięki wielkie za, za pogaduszkę. No i, i raz jeszcze szacun. Zobaczmy, czy to się wszystko nagrało.